Według badań Instytutu Biznesu Rodzinnego 57% polskich firm rodzinnych będzie się mierzyć w najbliższym czasie z problemem sukcesji. Jeśli chodzi o mniejsze firmy, te zarejestrowane w Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej, mamy 470 tysięcy przedsiębiorców powyżej 60 roku życia. I to pokazuje, jak znaczna część polskiej gospodarki jest oparta na tych pionierach, na tych, którzy na tym rynku są bardzo długo i na tych, którzy przed problemem sukcesji stoją.
Jeden z moich rozmówców zwrócił uwagę na to, że poważną przeszkodą i obawą we wdrażaniu praktycznym instytucji Fundacji Rodzinnej dzisiaj jest brak funkcjonującego rejestru Fundacji Rodziny. Bez tego cały wysiłek legislacyjny i cały wysiłek i nadzieje rodzin przedsiębiorców są po prostu skazane na niepowodzenie. Czy ma pan informację, kiedy Ministerstwo Sprawiedliwości uruchomi elektroniczny rejestr fundacji rodzinnych?
No tutaj sprawa oczywiście jest bardzo, troszkę bardziej złożona, to znaczy ten rejestr funkcjonuje w Sądzie Okręgowym w Piotrkowie Trybunalskim i tam przedsiębiorcy składają swoje wnioski. Jest to nowe zadanie dla Sądu Okręgowego i no, obserwujemy, jesteśmy świadkami tego procesu wdrażania się w to nowe zadanie. Wcześniej oczywiście sąd nie wykonywał podobnych zadań, więc jest to dla niego kompletnie nowe zadanie. Według nieoficjalnych informacji, które mamy z Ministerstwa Sprawiedliwości, no zostały podjęte kroki, żeby ten proces faktycznej rejestracji fundacji rodzinnych udrożnić, umożliwić. Jesteśmy dobrej myśli, mamy informację, że te problemy, o których było swego czasu ostatnio głośno, zostały już rozwiązane, więc czekamy na efekt.
A jakie jest zainteresowanie Fundacją Rodzinną od momentu jej wejścia w życie?
No tak, no tutaj mamy te informacje o tym, ile wniosków zostało złożonych do sądu w Piotrkowie Trybunalskim. 2 tygodnie temu, tylko to są nieoficjalne informacje. 2 tygodnie temu tych wniosków było sto kilkanaście, w zeszłym tygodniu już słyszeliśmy, że to jest około 150, więc faktycznie zainteresowanie tym instrumentem jest spore. Jeszcze raz podkreślam, Fundacja Rodzinna jest instrumentem dla trochę większych przedsiębiorstw. Nie tylko, ale raczej. Co też oznacza, że tych wniosków nie będą tysiące prawdopodobnie i miarą sukcesu Fundacji Rodzinnej jest raczej to, ile majątku, ile miejsc pracy, jak duża część polskiego PKB będzie w cudzysłowie przechowywana w fundacjach rodzinnych, a nie ile zostanie konkretnie złożonych wniosków o rejestrację takiego instrumentu. Niemniej jednak muszę przyznać, że ta skala pozytywnie nas zaskoczyła. Jest ich pewnie trochę więcej niż się pierwotnie spodziewaliśmy.
W jakim stopniu polscy przedsiębiorcy do tego czasu zarządzili sukcesją?
No tutaj było bardzo wiele rozwiązań w zależności od tego, z jakim przedsiębiorcą mieliśmy do czynienia, bo ci mniejsi przedsiębiorcy no mieli taki instrument jak właśnie ten wspomniany już zarząd sukcesyjny przedsiębiorstwem osoby fizycznej. Tutaj korzystając z tego, że rozmawiamy, ja jeszcze raz apeluję o to, żeby polscy przedsiębiorcy z tego rozwiązania korzystali, ponieważ na ten moment mamy zarejestrowanych zarządców sukcesyjnych około 45 tysięcy. Wcześniej wspomniałem, że mamy 470 tysięcy przedsiębiorców powyżej 60 roku życia. No i naturalne jest, że im przedsiębiorca starszy, tym raczej powinien się skupić na tym, pomyśleć o tym, co się stanie, jeśli pewnego dnia go zabraknie. Oczywiście zarząd sukcesyjny wszystkich problemów nie rozwiązuje, ale pewne problemy pozwoli rodzinie zmniejszyć w przypadku takiego tragicznego zdarzenia, tak? Więc no, przede wszystkim zarząd sukcesyjny dla mniejszych przedsiębiorców. Więksi przedsiębiorcy korzystali z tego, co było dostępne, czyli albo próbowali to załatwić testamentem, albo korzystali z takich rozwiązań dostępnych rynkowo, czyli czy z giełdy, z zamkniętych funduszy inwestycyjnych, czy przez jakieś struktury holdingowe. Każde z tych rozwiązań pozwala rozwiązać część problemu. Żadne z nich nie zagospodarowuje głównego celu, do jakiego powstała fundacja rodzinna, czyli wielopokoleniowej sukcesji, która uniemożliwia rozdrobnienie majątku. Przekazanie przedsiębiorstwa w testamencie nie niwelowało tego ryzyka, jakim jest no właśnie zachowek na przykład, tak? To znaczy przedsiębiorca, który miał kilku potomków, nie chronił tym firmy przed rozdrobnieniem jej w celu spłaty jednego ze spadkobierców. Ustawa o fundacji rodzinnej to rozwiązuje, zarówno samym mechanizmem fundacji rodzinnej, jak i pewną ingerencją w prawo spadkowe, które przy okazji zostało dokonane i które w większym stopniu bierze w opiekę, tak bym powiedział, przedsiębiorstwo, które jest samo w sobie pewną wartością. Natomiast no oczywiście też trzeba powiedzieć, że polscy przedsiębiorcy, którzy chcieli skorzystać z fundacji rodzinnej, zawsze mogli skorzystać z tego za granicą i to jest już rozwiązanie, którego na pewno chcielibyśmy uniknąć, bo wtedy ten majątek po prostu z Polski długofalowo, długoterminowo znika i nawet jeśli działalność operacyjna jest prowadzona w Polsce, to ten majątek jest ulokowany gdzie indziej. Z różnych względów jest to zjawisko niepożądane. Natomiast oczywiście, no mówiąc o tym, jak to wyglądało do tej pory, no to najgorszą strategią zarządzania sukcesją jest brak przygotowania na ten proces i na to bardzo uczulamy, żeby jednak z tą myślą się zmierzyć, tak? Bo brak reakcji, brak przemyślenia tego na pewno wywoła dużo, dużo następstw negatywnych dla następców.
Proszę powiedzieć o znaczeniu dla polskiej gospodarki, jakie ma dobrze przeprowadzona sukcesja w firmach w Polsce.
No to jest oczywiście bardzo duże wyzwanie. Jeszcze raz może uzupełniając powiem, polscy przedsiębiorcy mają też problem ze znalezieniem sukcesorów. Z badań sprzed paru lat wynika, że około 8% sukcesorów jest zainteresowanych w ogóle kontynuacją działalności rodziców. To wynika z różnych kwestii. To jest, na ten temat badań nie mamy, z takich bezpośrednich rozmów wiemy, że następcy po pierwsze no mają prawo budować własną ścieżkę życiową, a po drugie no często widzieli, jak wygląda ciężka praca ich rodziców i też jest to być może w jakiś sposób dla nich nie jest dla nich zachęcające. Więc polscy przedsiębiorcy, korzystając z pewnych rozwiązań prawnych, jakim na przykład jest fundacja rodzinna, mają tą możliwość rozdzielenia tych ładów rodzinnych i korporacyjnych, to znaczy można być beneficjentem fundacji, nie będąc jednocześnie zaangażowanym w operacyjną działalność przedsiębiorstwa. Natomiast dlaczego to jest takie ważne? No oczywiście dlatego, że polskie firmy rodzinne są bardzo ważnym elementem polskiej gospodarki. Tutaj badania są już i dane są bardzo rozbieżne, ale szacujemy na podstawie takiej autoidentyfikacji firm rodzinnych, że o ponad 800 tysięcy z nich poczuwa się do tego, żeby nazwać ją firmą rodzinną. Tak? To jest ponad 300 miliardów złotych przychodu, a więc około 18% polskiego PKB. Więc mówimy o takiej skali działalności. I teraz no polska gospodarka, mówiliśmy, że ma 30 lat, to jest dużo, polska gospodarka wolnorynkowa ma 30 lat, to jest dużo i niedużo. Duże przedsiębiorstwa buduje się na pewno w dłuższej perspektywie. To znaczy w 30 lat bardzo ciężko jest zbudować dużą polską firmę, a nam zależy na tym, żeby było jak najwięcej polskich dużych firm, które mają swoje centrum ulokowane w Polsce, bo to przynosi bardzo szerokie korzyści wszystkim. Po pierwsze, te firmy płacą częściej podatki w Polsce. Po drugie, rozwijają się w Polsce, a więc podnoszą jakość, innowacyjność i inwestycje polskiej gospodarki. No a po trzecie, tworzą wartościowe miejsca pracy i to już jest takie oddziaływanie ogólnospołeczne, bo dzięki temu jesteśmy w stanie na polskim rynku zaoferować wysoko wykwalifikowane miejsca pracy polskim absolwentom studiów i wykwalifikowanym profesjonalistom, więc no bardzo nam zależy, żeby te polskie firmy rozwijały się w Polsce i tutaj wiązały swoją przyszłość. Trochę spinając to klamrą, mogę powiedzieć, że do tego oczywiście potrzebny jest czas, a ten czas trochę firmom wydaje mi się, że pomogą uzyskać właśnie te rozwiązania, które opracowujemy.